A ty jesteś Wafel dziesięć?
Nie, Paweł. O, ej, słyszysz? Y, bar. Y, ks. Halo.
No siema, co jest?
No halo.
O, siema. Y, tworzysz gildię, bo my jesteśmy bardzo chętni i mamy już y, żelazne eku.
Żelaz. I mamy już dużo żelaza na diaksa.
No co chcesz?
No, my chcieliśmy, s, y, jak to, należeć do twojej gildii.
No.
No dobrze leci, no co jest, bo zaraz idę z domu.
Czy znasz Hanysa?
No ja go zaraz znam, przyjaźniłem się z nim osiem lat.
Osiem lat?
No osiem lat.
O proszę.
No to jak?
Tylko że to jest...
Wyjdzie, wyjdzie coś z tego?
To jest frajer i homoseksualista, to już nie koleguję się z nim. A co chcieliście się dowiedzieć? Na jego temat coś?
Co my?
Chcemy do gildii.
My chcemy do gildii.
No, czy jest spoko chłopakiem, czy
Halo.
Nie, czekaj, czekaj, bo on chyba z kimś gada.
Mm. A co do Hadysa? Yy, Fubu, ja z nim parodię robiłem na twój temat, także...
A co to on? Ten, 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 gadaliśmy?
<laughs> No. Nie wiedziałeś? Fubu.
Chyba z Fubem gada.
Chłopaki, gdzie jesteście? Łukasz, ja jestem, ja jestem, gdzie zwykle chodzimy.
Ja...
Ale nie, Paweł, na razie, jak to? Postaramy się o tą gildię, wiesz?
On mnie goni! Goni mnie misteriowi! Ja!
Aż mi zdech.
Ej, słyszysz?
Zdechnę chyba.
E, bar... Bar, słyszysz? Słyszysz mnie?
No.
Ej, Bart X.
Dobra. To jak, byśmy mogli należeć do twojej gildii, czy nie możemy?
Bo mi się nudzi. Ale mi ma kto zwalić, że tobie nie ma kto zwalić, to nie mój problem.
Weź kurde!
No, ale ty pisał...
Panie!
Ty... <laughs> Cicho.
Panie, można do gildii czy nie można?
<laughs> Zamknij.
Bo mnie kurde to wkurza, ja chcę do gildii.
Zamknij się!
Zamknij dupę, gnoju. Słuchaj, e, bo ty pisałeś, że jak to, że szukasz, e, że szukasz do gildii, co nie?
Z twoim wózkiem. No dobra. No dobra, no z twoim wózkiem, no. No i co tam chcieliście?
On z nami nie rozmawia.
O kurde.
To jak, to możemy być w twojej gildii, czy nie możemy być?
Ta? To spójrz przed lustro.
Za bardzo nas...
<laughs>
Chyba nas za bardzo nie słucha.
Ej, słyszysz mnie?
Powiedz mi, czy warto Hanysowi...
To możemy być w twojej gildii, czy nie możemy?
Komu, komu? Hanysowi? Ja się z nim osiem lat przyjaźniłem.
Halo!
Na Obsydianie mieliśmy surę, ja czterdzieści pięć, okradał z niej na podróbki, nie?
On o Metinie kurde na razie gada, słuchaj.
I tak samo potem ta opinia się przeniosła na moją postać, na y, Feniksa. No ale no to patrz, przyjaźniliśmy się osiem lat, on mnie tam okradł na E Q ponad kafla warte. Widzisz, no to widzisz jaki z niego frajer. A ty się, Fubu, nie śmiej, bo ja biedny nie jestem, ja nogi mam i się kurwa zamknij, bo nie gadam z tobą.
Ale wiem, wiem, bo kiedyś mnie tam na Obsydiana chyba mówię, żebym wszedł i pokazywałeś jakieś te itemy. To były, co nie?
Ej, Feldman, Feldman, gdzie ty spieprzasz?
A, no, bo, y, no, y, kurwa, myślałem, że z bambusem gadam, dobra. Y, no to po pokazywaliśmy ci stalkę tam, y, czekaj, dwa K H P, dziesięć do P Z plus osiem.
Lepiej za nami chodzić dalej.
A gdzie wy jesteście?
I co, i on cię ojebał?
No, jebał mnie, ale teraz się boi mnie, kurwa, jak mnie widzi, to wypierdala jak długi.
Gdzie wy jesteście właśnie?
Na spawnie cały czas.
Przecież...
A nie chodziłeś, kurde, do niego do domu?
Nie, bo ja mięso zbieram.
No, chodziłem.
Zbieraj, zbieraj.
Kolegowaliśmy się, mówię ci przecież. On mieszka dwa bloki ode mnie.
Co, z
Tak cię ojebał?
No ale teraz się boi w ogóle wszystkiego, że on z domu nie wychodzi, on ma dziewczynę przez... On ją na katalogu publicznym poznał na gadu gadu. Ale ty kurwa nie masz dziewczyny, no to się zamknij. Dobra, nie, ten inwalido jebany, nie, nie denerwuj się.
Bardzo to było śmieszne.
Było śmieszne!
Ej, panie kurde, to było śmieszne.
<laughs> Kurwa mać.
Daj mnie pan do gildii, bo mnie normalnie
No i co Małysz?
A co, co mu się stało, że się tak odmienił?
trzęsie, trzęsie mnie.
Damy panu gildię, bo jak nie, to ja nie będę.
On zawsze taki był.
Panie!
No Fubu, kto to kłamie, sam serwer psujesz, kurwa, zamknij ryj, inwalido.
Ja pierniczę!
Nie gram. Po, po chuj mam na takim chujowym serwie grać.
On jest na serwie!
Inwalida trzeciego stopnia jest.
No wiem.
Pan serwer, panie.
No.
<laughs> No wiem.
A, a, a pomalowałeś ten wózek, bo słyszałem, że on z Amelinium jest.
O, co ci
Jezu, nie mam o czym gadać.
Nie?
Zaraz, zaraz wrócę, załatwiajcie mi gildię.
No wiem, że z moją starą pomalowałeś, bo twoja stara nie ma rąk.
Ja chcę gildię!
E!
<laughs> No bo nie ma.
Kurde!
<laughs>
Panie!
Panie, gadasz pan tam czy nie?
Kurwa, Fubu, a co z tą rentą inwalidzką ile dostajesz?
Bo jak zaraz tam pójdę, to...
Ej!
E! Weź pan! Idziemy do gildii. Dołączy mnie pan, czy kurde nie, bo ja normalnie zaraz normalnie nie...
Ale ci się jąka.
Ej, Barks, Barks!
No dobra, zamknij ryj, inwalido.
E!
Śmierdzi ci kurwa z nóg. Dobra, tylko co jeszcze chciałeś?
No, chyba tobie.
Ej, Barks, to jak możemy...
Może pogadamy sami, bo ten kurwa, on kolegów szuka, to...
To... Barks, dasz nas do gildii, Barks, dasz nas do gildii, Barks, dasz...